Kim jest Stefan Holecki? Właśnie stracił brata. Danuta Holecka straciła jednego z synów. Julian Dunin-Holecki zmarł dziewiątego lipca. A co wiadomo o drugim bliźniaku, Stefanie? Nie żyje Julian, syn Danuty Holeckiej. Okoliczności śmierci. Danuta Holecka i jej mąż Krzysztof mieli dwóch synów bliźniaków. Chłopcy, Julian i Stefan, urodzili się szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Niestety jeden z nich zmarł. dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku trzydziestu jeden lat zmarł Julian Dunin-Holecki, o czym zawiadamia pogrążona w głębokim smutku rodzina, przekazano w nekrologu. Msza pogrzebowa w intencji zmarłego Juliana odbyła się w poniedziałek, piętnastego lipca w kościele pod wezwaniem Święty Kazimierza w Warszawie. Później orszak odprowadził zmarłego do kwatery na cmentarzu Służewskim Starym. Prosimy zamiast kwiatów o przekazanie datków na cel charytatywny. Puszka na ten cel będzie wystawiona w czasie pogrzebu w kościele, brzmiała oficjalna prośba rodziny. Hołd oddało mu wielu żałobników. Nie zabrakło też współpracowników Danuty Holeckiej. W tak trudnym czasie wspierali ją między innymi poseł PiS Marek Suski i prezenterka telewizyjna Anna Popek. Jak udało się dowiedzieć redakcji Świata Gwiazd, śmierć Juliana zaskoczyła wszystkich. Na razie wiemy jedynie, że syn Holeckiej odszedł nagle, we własnym domu. Nie narzekał na problemy ze zdrowiem. Nieznane są dokładne przyczyny jego śmierci, a w każdym razie nie zostały one podane do wiadomości publicznej. Jeżeli uzyskamy dalsze, pewne i sprawdzone informacje, przekażemy je od razu. A co wiadomo o drugim synu dziennikarki? Utrata brata bliźniaka, według wielu badań, jest szczególnie bolesna. Synowie Danuty Holeckiej, co wiadomo o Julianie i Stefanie? Holecka niezwykle rzadko udzielała wywiadów, w których opowiadała o swoim życiu prywatnym. Wyjątek zrobiła w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy rozmawiała z magazynem Dobry Tydzień. To tam opowiedziała o wychowywaniu Juliana i Stefana, a także o ich charakterach, różnicach i podobieństwach.
Fizycznie są podobni, choć Stefek, starszy o dwie minuty, jest trochę potężniejszy. Charakterami się różnią, inaczej się też ubierają, Stefek woli rzeczy luźne, a Julek obcisłe. Pierwszy jest bardzo pracowity, solidny, a drugi, dopiero jak ma nóż na gardle, to zakasuje rękawy, mówiła Danuta. Zanim synowie Holeckiej się usamodzielnili, cała rodzina mieszkała razem w willi na Mokotowie w Warszawie. Jak im się tam mieszkało? Zawsze obiad musi być ugotowany. Moi panowie lubią konkretne mięsiwa, ryby i makarony, mówiła Danuta. Niestety, teraz to beztroskie szczęście rodzinne zostało zakłócone na zawsze. Matka straciła syna, a brat, swoją drugą, bliźniaczą połówkę. Co wiadomo o Stefanie? Niektóre szczegóły mogą was zaskoczyć, znajdziecie je poniżej. Co wiadomo o Stefanie Dunin-Holeckim? Kilka lat temu pomiędzy Danutą a jej synem Julianem pojawiło się źródło konfliktu, o którym przeczytacie tutaj. A co mówiła o Stefanie? Kropka. We wspomnianym wywiadzie z Dobrego Tygodnia podkreślała, że jest tym bardziej pracowitym i solidnym bliźniakiem, silniejszym, starszym o dwa minuty. W dwa tysiące siedemnastym roku w reportażu gazety Polityka mogliśmy przeczytać zadziwiające wieści o poglądach Stefana Dunin-Holeckiego. Dziennikarze gazety twierdzili wówczas, że starszy syn Holeckiej popierał partię Janusza Korwin-Mikkego, a w wyborach głosował na Przemysława Wiplera. Oczywiście należy zaznaczyć, że od tamtej pory poglądy Stefana mogły się bardzo zmienić. Obaj bracia musieli rozumieć się na tyle dobrze, by zacząć razem pracować. Stefan i Julian byli absolwentami studiów medycznych. Obaj zajęli się ortopedią. Udało się nam dotrzeć do informacji, że w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozkręcili wspólny biznes. Zarejestrowali sklep medyczny, w którym można było kupić lub wynająć sprzęt ortopedyczny, rehabilitacyjny, a także odzież medyczną. Julian był prezesem, a Stefan wiceprezesem zarządu.